O, mamo! Oj! Czegoś takiego nie chcemy. Wow!
Mogę w czymś pomóc?
Za chwilę do pani wrócę. Dobra, przedstawcie gestami imię światłorożca, no a ja zgadnę. Eee, pisać, piszący ptak, książka, książko ptak, książko kura, tak! Nie, nie książko kura. Ręka, palec, palco kura, kuro ręka. Czy to kuro ręka? O, Magdo, czemu ty się musisz tak często przeziębiać?
Proszę pana, niestety nie mamy tryskaczy księżycowych i nie wydaje mi się, żeby one istniały.
To już nieaktualne, mamy nowy problem. Mafinka chciałaby światłorożca. Te dzieci wiedzą, którego, a pan musi to z nich wyciągnąć.
Dlaczego pan ich nie zapyta?
Słuchaj, Alfie, pewnego dnia to zrozumiesz, a teraz pomożesz mi?
Jasne, chętnie pomogę.
Alfie, jesteś super, no dobra, akcja! Widzisz, chodzi o pisanie. Pewnie jakaś książka, ale żaden tu się nie zaczyna od książka.
Na sto procent chodzi o pisanie.
O, pierwsza klasa!
Wielkie dzięki!
Mówiłam, że to wyjątkowe miejsce.
Do zobaczonka!
Skończyły nam się klientki.
Tato! Czy
Jeszcze trochę! Dawaj, mocniej!
Nie!
Dawaj!
Pień!
No, już prawie go masz! Nie przestawaj!
Jej!
Tak!
Tak! No i co, pniu?
No to teraz pedicure.
Okej!
Po co tam u pani? Nic. Och, to bardzo interesujące.
Hej!
O, dzień dobry! Czy panowie przyszli na manicure?
Nic z tych rzeczy. Nie przyszliśmy tutaj na żaden manicure.
Przyszliśmy wyciąć pień.
Zgodnie z tym, co ustaliliśmy.
Co pan gada? Pierwsze słyszę o wycince tego pnia.
Łatko, czy możesz popatrzeć, jak robię stójkę? Jasne, Bingo. Tylko proszę, patrzcie do samego końca.
No pewka.
To dawaj, Łatko. Okej. Jej! Ustawmy jeszcze raz. Łatko, widziałaś to? Oj nie, sorki, Bingo. Patrzyłam na domino. Nie ma sprawy.
Ale ja widziałam, Bingusiu.
Widziałaś moją stójkę? Na serio, serio?
Owszem, i była świetna. Zdolna z ciebie dziewczyna.
A popatrzysz znowu?
Oczywiście, że popatrzę.
Dzięki, babciu.
O, już prawie, już prawie.
Ej!
Ha? Gdzie to się podziało?
Hej, Prążek, włączyłeś program rozmrażanie, wiesz? Tu się wciska.
O rety!
Wspięłam się.
Jej! Dasz radę, dasz radę!
Zaraz będę. To działa!
Super, Pompi! Siadaj z nami!
Ha? Hej, co tu się dzieje?
Pompi!
Chodź no do mnie!
Pompi!
Uff, o mały włos.
No chodź, Pompi! Wchodź z powrotem!
Już idę!
No chodź!
Jeszcze kawałeczek! Szpic miniaturowy to drobna, ale odważna rasa. No chodź, no chodź! To działa!
O, ej, no!
Jeszcze trochę!
Pompi, wiem, że dasz radę.
Jej!
Wow!
Jej! Zrobiłam to!
Ej, ja mam lęk wysokości!
Sam się prosiłeś, złośliwcu.
Właśnie!
To jest nasza huśtawka.
Żądam odstawienia na ziemię! Natychmiast!
O, no dobrze, więc zejdziemy.
Gotowi?
Gotowi!
Zaraz, czekajcie!
Już!
A! O, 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 o.
Let's go!
A! A! Chilli!
O, witaj, mój kochaniutki.
Skarbie, możesz mi pomóc, ha?
Jak się miewa mój małpiszon?
Hej, gościu, to jest moja żona.
Dawno i nieprawda. Mama wyszła za pana małpy w majtkach.
Co? Ja tu czegoś nie rozumiem.
Wiesz, nie zdążyłam ci powiedzieć.
Zostawiłaś mnie dla małpy?
Przepraszam, złotko, wiesz, pan małpa jest taki ważny dla mnie.
I co ja teraz mam ze sobą zrobić?
Co powiedziałeś? O tak, dobry pomysł. Możesz zostać jego lokajem.
Co? Hmm, w sumie to z wielką przyjemnością. Czym mogę służyć, o wielmożny? Oczywiście już się robi. <laughs>
Nie wiem, czy to był taki dobry ruch.
Hej, co tu się dzieje?
Panu małpie w majtkach nie podoba się kołdra w kosteczki. Muszą być bananki.
Ale tu? On tutaj nie śpi. To moje łóżko.
Dawno i nieprawda. To jest teraz pokój małpy. Na razie.
Skandal, skandal.
O, ale cudowny dzień na plaży. Rzecz jasna trochę samotny, ale cudowny. Byłoby miło dzielić tę chwilę z panią mojego serca. Może któregoś dnia ją spotkam. No cóż, pora już wracać do mojego pustego domu. Teraz się odwrócę i podniosę swój ręcznik. Trzeba go otrzepać. I do domu. O, brrr. Ukochana, gdzieżeś ty? Zjaw się w życiu mym. Nie ma to jak w samotnym domu. No dobra, czas na drzemkę. Może przyśni mi się moja przyszła ukochana.
Gili!
A, co to było? Hmm, chyba mi się przyśniły te gilgotki.
No dobrze, to kto będzie kim?
Ja będę lwem cyrkowym, takim, który chce uciec i wrócić na sawannę.
Tak!
To ja będę pogromcą lwów, takim bardzo niemiłym. I ty będziesz chciała uciec.
Tak!
A ja będę akrobatką, a moim mężem będzie pogromca lwów.
Tak!
Chwila, co? Ja będę widownią, no a to będzie popcorn.
To ja będę konferencjerem, który wszystkim mówi, co mają robić.
Tak, ale ja jestem widownią i mnie jednej nie możesz rozkazywać.
To ma sens.
Zaczynajmy! Tak! Chwila, chcę więcej popcornu.
O, bawmy się już!
Herkules! Czy ja mogę już wreszcie być tym motocyklem?
Nie, jesteś przeszkodą.
Ale bycie przeszkodą to nuda.
Masz robić to, co ci mówię, albo się nie bawisz, okej?
Okej. Wielkie bańki!
Wow!
<laughs> A może chcesz taki zestaw?
Bardzo chętnie! Czekaj!
Są kucyki!
Przepraszam, jak ten kucyk ma na imię?
Ma na imię Ciastko.
O! A ten jak się nazywa?
To jest Maślanka.
O!
Ja to bym strasznie chciała przejechać się na maślance.
Ja też na maślance. Czy możemy przejechać się na tym kucyku?
No jasne, złotko. Już cię wsadzam. Uah.
To chodź, Inka, ty też się tu zmieścisz.
O, przepraszam, maleńka, ale nie starczy ci pieniędzy na dwóch pasażerów.
Oj, ja nie chcę jeździć, jeśli Inka nie może.
Nie przejmuj się mną, Blue. Poczekam tu sobie.
Mm. To chyba ja zrezygnuję.
Jesteś bardzo dobrą przyjaciółką.
Dziękuję, miła pani. To papa, Maślanko. Wyglądasz przecudnie.
Bingo! Blue! Chodźcie tu! No gdzie wy? Nigdzie was nie mogę znaleźć. Hmm, a może zeszły na dół?
Ciekawe, gdzie on jest. Zaczarujmy go na wszelki wypadek. Daj mi te cymbałki.
Nie, teraz moja kolej. Ty już się naczarowałaś.
Bingo, no puść!
A!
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 Mam was! Mam je! <laughs> Tatulek przechytrzył swoje bąble! Stój! <laughs> Stój, stój, stój! <laughs> Nic nie szkodzi, zmykaj. O, jaki uroczy nowy krasnal ogrodowy! <laughs> A, przy fontannie będzie dobrze. Oj, chwila, moment. Ktoś tu się chyba bawił flamastrami. Jakiś niesforny urwis. Na takiego tylko wąż.
Ale kto będzie stał na straży? Ty możesz, Blue. Ja idę szpiegować. Hej, że co? Ja chcę szpiegować! Hm. Hasło to bez sensu. Taki jeden pies poszedł kosić łąkę. Taki jeden pies a, poszedł kosić łąkę.
No i jak ci tam idzie, Bingo? Boję się, że kiełbaski się przypalą.
Zrobiłam trochę siusiu, ale teraz robię już kubkę.
Aha.
Dwa nieduże psy poszły kosić łąkę.
No gościu, ja ci powiem, kto tu się zna na grillowaniu. Ja. I nikt inny. No spójrz tylko na te kiełbasy.
Mam nowe próbki. Okej, teraz ty popilnuj kołnierzyku, a ja pójdę po więcej. Łatka już prawie skończyła miksturę. Może dorzucimy jeszcze tę szyszkę. Hokus pokus, gotowe! I to możemy sterować dorosłymi. Ja pierwszy. Na początek Mama Blue. Niech pani wstanie i potańczy.
Cześć, zastygła Bingo. Jeśli cię dzisiaj zraniłem, to bardzo przepraszam, mała. To musi być okropne, kiedy tata tak robi. Ale musisz pamiętać, że cię kocham i zrobiłbym dla ciebie wszystko. Dobra, to do dzieła!
Tak!
Tańcz!
Wow!
O, tak!
Yeah! Brawo, tato!
Jestem dzisiaj królem tańca!
To działa!
Nie przestawaj!
Nie kończ!
To tego chciałyście, wróżki?
Oho, mamy rękę!
A może źle się bawicie?
O! O!
Bingo! Hurra!
Tak!
Tańcz, Bingo!
O, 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 o.
Ja wam dam!
A, co za łobuziaki! No chodźcie tu!
Zrób tak jeszcze raz!
Tak, tak, w drodze powrotnej.
O, a jak daleko jeszcze mamy?
Niedaleko, dawaj, nie poddawaj się.
Ale ja bardzo chcę się poddać.
To może pobawimy się w rydwan.
Tak, w rydwan.
Co tak wolno? Wio, no już!
Iho!
Ja będę szybsza niż wasz rydwan!
O nie, pomogę ci, koniku.
Iho!
Wygrałam!
Iho! Taki ruch to zdrowie. Uh.
Czy ja mogę na barana chociaż na troszeczkę?
Nie, Cucia, wtedy ominiecie kupa zabawy na dole.
O, jaka kupa zabawy?
Tato, ścigasz się ze mną do poidełka?
No dobra, Bingo, powiesz gotowi do biegu start?
Tak. Gotowi do biegu? Stop! Ej, nie powiedziałam start, tylko stop.
Co? Stop? Bingo.
Błotko, błoteczko. Oj, skończyło się. To zrobię więcej. Ech, ech. Tato, co zrobić, żeby poleciała woda? Ech. Tato!
Tak, Bingo?
Nieważne, teraz już wszystko działa. Ekstra. Teraz napełnię butelkę i na chwilę to odłożę. Ulewa!
Bingo, co ty tam robisz na dole?
Bingo, złap szybko ten wąż!
Próbuję! <laughs> O jeny, to mnie gilgote w pupkę!
Już nie łap węża!
Zakręć ten kurek!
Nie, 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 nie w tę stronę! W prawo, o tak!
Się robi!
Tak!
O, mamuniu, to męczące, nie relaksik.
Ślady mamy! Mała syrenka musi być odważna. Jestem syrenką, która dostała nogi, ale tylko na jeden dzień. A! Dzięki, że ustąpiłeś mi z drogi, pelikanie.
Blue!
Mama!
O! A i ty samiutka przeszłaś całą tę drogę?
Tak! Jestem syrenką, która dostała nogi.
Przeszłaś obok meduzy?
Tak! No i pelikana. No i widziałam całe stado krabów.
Ty moja gwiazdko!
Posłuchaj tego!
A?
Skacz, wafel!
Skacz, wafel! Jej, udało się!
Jej, udało się!
Ekstra pomysł, Blue!
Wow! Ej, ten robak wygląda jak ptasia kupka.
Blue, uważaj! Blue! Blue! Zostałaś! Jak ty przejdziesz przez tę rzekę?
Nie mam pojęcia!
No to może będziemy udawać, że w tym miejscu wszystkie krokodyle teraz śpią.
Nie możesz zmieniać zasad, Koko!
O, czemu nie?
Bo zasady to zasady!
Patrzcie, autobus! Gotowa, Blue?
Gotowa!
Dawaj!
Eee,
Szybko, Blue!
Eee!
Yeah! Pańskie smoothie?
O, dzięki! Gul, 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 gul. Ble, ble, fuj! Ble.
Trochę brakuje mi Łucji.
No wiem, kochanie.
A tobie brakuje trochę taty Łucji?
Tak, brakuje. Z nim jest całkiem wesoło.
Gdybyś go spytał, czy zostanie twoim kolegą, to myślisz, żeby się zgodził?
No, nie wiem tego. Może.
Gdybyś nie był moim tatą, chciałabym się z tobą przyjaźnić.
O, dzięki, młoda. No chodź, wracajmy do domu na śniadanko.
Blue!
Ha, sorry za spóźnienie. Bąbel dłużej pospał.
Normalka, my już będziemy wracać do domu.
A, no jasne, to lećcie.
Wiecie co? A może chcielibyście do nas wpaść na śniadanie?
Pan nie żartuje?
O ile twojemu tacie to pasuje, bo to trochę tak na ostatnią chwilę.
Możemy, tato, proszę!
Tak, spoczko.
Jej! Moje lody! Stopiły się!
Moje też! Zupełnie się stopiły!
Tato, nasze lody się wzięły i stopiły.
Blue gorąco dziś, rozpuściły się na słońcu. Słońce rozpuszcza lody.
Ale to takie nie fair.
Owszem, fair, już bardziej fair nie mogłoby być.
A możesz nam kupić jeszcze po gałce?
To nie wchodzi w grę.
O, dlaczego?
Bo to nie moja wina, że się stopiły. Wytańczyłyście zamiast jeść.
Więc zostajemy z niczym.
Cóż, zostajecie z ważną lekcją życia.
Ale po co mi jakaś ważna lekcja życia, jeżeli moje lody przepadły?
Au, au, au!
No dobra, to wiecie co? Zjedzcie sobie moje.
Serio?
Tak, zjadajcie.
Jej, dzięki, tato!
Tato!
<laughs>
Hmm? Czy ktoś tu jest? Skrzekoptak! Wreszcie się znalazłeś! <laughs> Jesteś głodny, skrzekoptaku? Głodny! Chciałabym cię nakarmić, ale bawię się teraz w chowanego. Okej, dam ci tylko troszeczkę jedzonka. <laughs> Jak ty trafiłeś pod umywalkę? Już, tylko znajdę to twoje jedzonko. Oj, skrzekoptaku, już szukam. Aha, znalazłam! Skrzekosnaki. Proszę bardzo. Dobra, muszę wracać do zabawy. Do łazienki! Ja muszę do łazienki! <laughs> Och, skrzekoptaku. Skrzekoptak chce kubka, kubka!
Hop, hop!
Masz rację, siostrzyczko, tutaj jest bardzo mięciutko. Jakbyśmy podskakiwały na jakimś wielkim placku.
Co się dzieje? Aaa! Jak mamy pokonać tę wielką ścianę?
Za wysoko, żeby się wspiąć.
I jak my dotrzemy do niezwykle cieplutkich i mięciutkich łóżeczek?
Moje drogie, wiem, że gdzieś tu jest sekretny przycisk. Poszukajmy go.
A no tak, wystarczy go połaskotać, a wielka ściana zaraz nam ustąpi.
Ui, ale fajnie!
Ty spróbuj tam.
Znalazłam przycisk!
Tak, to właśnie tu.
Nareszcie!
Biegniemy!
A, nie w nogach!
Hurra! Dryń, dryń! O nie! To Judo znowu dzwoni! Powiedz jej, że mnie nie ma!
Nie, szybko, kryj się!
Dryń, dryń!
A!
Dryń, dryń! Blue! Gdzie ty jesteś? Dryń, dryń!
Wycisz swój telefon.
A no tak, dobry pomysł. Bzz, bzz. Dzięki, Bingo. A! Tutaj jesteś! Ty ode mnie uciekłaś?
A ty uciekłaś ode mnie.
A mnie w ogóle nie słuchałaś.
No tak, rzeczywiście.
No dobra, nowa zasada. Od tej chwili nikt nie będzie od nikogo uciekał, okej?
Okej. Okej.
Sorki, Judo.
Nic nie szkodzi, ja też przepraszam, Bingo.
Nic
Nic nie szkodzi, po prostu już tak nie rób.
<laughs> No dobra, Bingo, możesz być motylkiem.
Wiecie co? Ja chcę być teraz łowcą.
Ja też. Ja też. O, ale kogo będziemy łapać?
Pachnących ciuchów kosz to jest to. E, ciuchów kosz to jest to. E.